Asy z naszej klasy. Nasi mili starsi koledzy naprawdę dbają o to, żebyśmy się nie nudzili. Tego dnia wracaliśmy ze szkoły do domu we trzech. Nie było z nami nikogo dorosłego. Właśnie rozprawiałem o zakapturzonych zabójcach, gdy nasi starsi koledzy znów zastąpili nam drogę. Zastanowiłem się, czemu zawsze stoją w tym jednym miejscu i robią wciąż te same straszliwie straszne miny. No i dlaczego są zawsze w kapturach? Kuba przeciwnie. Wcale się nie zastanawiał. Wydawał z siebie tak dziwne, przenikliwe dźwięki, że nie potrafiłbym ich w żaden sposób powtórzyć. Zmarszczył brwi, zrobił przysiad z szeroko rozstawionymi nogami, a ręce założył nad głową. My z Maćkiem zrobiliśmy to samo, choć nie próbowaliśmy się odzywać w tym nowym, nieznanym języku. Sushi, Sake i Shiitake pozdrawiają was i zapraszają do nierównej walki, rzekł donośnie Maciek. No tak, wreszcie do mnie dotarło. Teraz jesteśmy samurajami. Tylko skąd on wytrzasnął te imiona? Z jadłospisu restauracji japońskiej? Starsi koledzy patrzyli na nas z niedowierzaniem i ogromnym podziwem. Tak, nierównej, ciągnął z godnością Marek, bo zaraz was posiekamy na nierówne, cieniutkie plasterki i zrobimy sashimi. Kuba z groźną miną dodał kilka zdań po japońsku. No, to my już pójdziemy, powiedzieli tamci potulnie i odeszli. Sayonara! Zawołał za nimi Maciek. Musiałem się bardzo trzymać, żeby nie parsknąć śmiechem. Skąd wy bierzecie takie pomysły? Spytałem przyciszonym głosem. Z telewizji, odpowiedzieli prawie równocześnie. Oglądałem taki film Siedmiu Samurajów, strasznie długi, zaczął Kuba. A ja oglądałem z mamą program o japońskich potrawach, wyjaśnił Maciek. Fajnie było pomyśleć, że jesteśmy trzema samurajami.